Siemano, siemano, MexicanoTV, otwieram wam drzwi po raz kolejny dziś. I nie ostatni, bo będzie live. Słuchajcie, co dzisiaj przygotujemy do jedzenia? O, to będzie gruba, gruba, gruba zagwózdka. Naprawdę, słuchajcie, gruba, gruba zagwózdka. To jest prolog, ponieważ mm, pokażę wam składniki e, oryginalne, potem będę je oczywiście, e, no zaraz wam wszystko opowiem. Słuchajcie, zaraz wam wszystko opowiem, trochę przesuniemy kamerę. E, słuchajcie, co dzisiaj będzie? Będzie... Będą kalmary, słuchajcie. Jeszcze nigdy nie jadłem kalmarów, ale spróbujemy je zro- zrobić. Oczywiście nie całą paczkę, ponieważ mm, na przepisie jest jakieś y, dwieście pięćdziesiąt gram. Do kalmarów dodamy, oczywiście to będzie wszystko smażone. Muszę to rozmrozić, kurde, czemu oni to... Dobra, ja żartuję teraz. Do kalmarów dodamy oczywiście najpierw czosnek. Ja to wszystko wam pokażę. Najpierw czosnek będzie. Kurde. Ha, tak już lepiej. <laughs> Eee, dodamy papryczki. Słuchajcie, to pierwszy raz taki numer miałem, że chciałem kupić jedną papryczkę, jedną, bo mi więcej nie trzeba. Ale nie chciała waga zważyć, no to musiałem kupić cztery. O, jak palce. Musiałem kupić cztery, żeby to zważyć, słuchajcie. To w Carrefourze było. No, także niezły numer, niezły ubaw mam. Niezły ubaw mam. Słuchajcie, do tego jeszcze dojdzie, no, przede wszystkim na, na oliwie, na oliwie, nie na oleju. I to najlepszej extra virgin. One naprawdę, słuchajcie, ja na te danie wydałem, wiecie ile? <clears throat> Tylko że to pójdzie na dwa razy. Ja na te danie, słuchajcie, wydałem, e, kurde, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery złote. Do tego jeszcze pietruszka. Kurde, piet, znowu pietruszka, kurwa. Ona mi, ta pietruszka mnie roz... Już nie powiem brzydko. Ach, rugnąłbym się, ale kurde, staram się nie rugać. A już i tak się rugnąłem. Ta pietruszka mnie rozpierdoli kiedyś. Dobrze, że... Nie, ja ją kurwa przycisnę. Nie, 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 tak to nie będzie. Bo jak mi znowu ucieknie, to znowu będę musiał lecieć po następną. I do tego będzie, słuchajcie, do tego, do tego będzie bagietka maczana w tym całym sosie. Ja mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Może się uda. Mówię, to jest prolog, początek, bo muszę rozmrozić to. Co teraz uczynię. Muszę to otworzyć, ale one śmieszny kształt mają.
Zaraz mi to wypadnie z rąk, bo kupiłem siedemset gram, a mam tylko dwieście. Ciekawe, jak ja mam to zważyć teraz. No dobra, słuchajcie. Mamy wodę. Nie wiem, jak widać, wstawimy do wody. No i po prologu jak... Bo ter, no inaczej się nie da, no. Bo ja, bo ten materiał by zajął, kurde, no nie wiem, tak jak u Konona, czterdzieści osiem minut. czterdzieści osiem minut gadania głupiego. Gadania głupiego o mnie, o kiblu. On pałac wybudował. Gdzie ten jego pałac jest, słuchajcie? On tu mieszka też od dziecka. Ja od urodzenia, on od, on od, od dziecka. Gdzie ten jego pałac? Tak on, tak on buduje ten pałac, że on na samochód nie ma O C zapłacić. Siemano, siemano, Mexicano jest jeden. <laughs> Siema! Czekajcie. Zaraz podejdę do was. No, tak jak widzicie, takie składniki są. To na pewno jeszcze pójdzie na raz. Jeszcze na raz pójdzie, ja to muszę tylko zamrozić. To się rozmraża. Mam nadzieję, że w miarę szybko. Pierwszy, pierwszy raz robię takie coś, także czy mi wyjdzie? Nie wiem. Krewetki wyszły, mule wyszły. To i wyjdzie i to. Także trzymajcie się, to jest prolog. Jeszcze, co bym dodał jeszcze? Słuchajcie, co bym dodał jeszcze? Naprawdę te danie jest drogie, kurde. To to wszystko, tylko że to pójdzie na dwa razy. Potem będziemy kroić i tak dalej, bla, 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 bla. Nie? Ja od razu przy okazji będą pozdrowienia. No wiadomo, normalne, standardowo. Yy, I, i słuchajcie, no co bym jeszcze powiedział, no, no kurde, no. Zawodzę się na Krzyśku, no bo kurde, on jemu coś odpala się i, i niepotrzebnie gada coś o kimś. Potem ja muszę ripostować, muszę ripostować, słuchajcie, muszę, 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 <laughs> no kurde, no. Ja wiem, że on nie jest normalny. Ja wiem to, wiem. Ja go nie obrażam, tylko ja wiem to. Wiem to, bo go znam na co dzień. To, o, gołąb. Coś nie umie fruwać chyba. Coś podskakuje, ale nie dolatuje. Nie, dziobie. Dziobie coś, gołąb coś dziobie. Słuchajcie. A kota nie ma. Kot gdzieś zwiał. Nawiał. Kitę, <laughs> kitę zadarł i poszedł. No. <laughs> A nie, są dwa gołębie. A, to jest para. Para. O, Jezus, się boję, co będzie za rok. Teraz, kurde, naliczyłem czterdzieści. O, kurde. To co będzie za rok, jak on się porozmnażają?
Już nie powiem, kurde, co bym zrobił, ale... <laughs> Dobra, słuchajcie, to jest prolog, zaraz to wrzucimy. E, jak widzicie, rozmrażają się... E, kurde, jak one się nazywają? Ja cały czas, kurde, nie mogę sobie spamiętać tego. No nie przegrzebki, tylko te, kurczę. Ja pierdzielę. No, ja rzadko używam takich słów. Kalmary, kurde, cholera jasna. To schowamy, to zobaczcie, to mówię, to będzie pewnie na trzy razy. Albo na dwa, bo tutaj jak dużo lodu jest strasznie. Także to jest prolog, słuchajcie, poczekajcie. Patelnia przygotowana, jak widać. Musi się tylko to rozmrozić. Eee, się szybko rozmraża całkiem. Ale wiem, że musi być mięciutkie. Ja nigdy tego nie robiłem, słuchajcie. Pierwszy raz będę robił, także yy, jakiś tam przepis jest, zaraz mi patelnia spadnie. He, a pietruszka nie ucieknie już, bo jest przyciśnięta. No, nie będzie tak łatwo z pietruszką. Znaczy ze mną. Pietruszka ze mną nie będzie miała tak łatwo. Także jeszcze raz pozdrawiam was. Mexicano jest, kurde, jest kalmarem, kurwa. <laughs> Mexicano jest jeden. Trzymajcie się i... Spadł mi pierścionek. Ożeż cholera jasna. Trzymajcie się i zobaczycie, zrobimy te kalmary, a jak będą smakowały, to wam powiem. Na pewno. A jutro zrobimy albo test ryb, to, e, pstrąg przeciw łososiowi? Hehe, czy trochę dziwnie zabrzmiało. No zaraz zobaczymy jeszcze, bo ja już mam plan. Albo zrobimy, albo zrobimy e, pulpeciki na... Kurwa, co ja mam z tą kapustą? Na kapuście. Nie dość, że mam, kurde, problemy z pietruszką, to jeszcze z kapustą. Dobra, trzymajcie się. Zaraz to wrzucę.